Top 5 porad, aby Twój hulajnoga elektryczna nie trafiła do naszego serwisu. Porada numer 1. Nie jeździć podczas deszczu, nie myć hulajnogi elektrycznej myjką ciśnieniową ani na stacji benzynowej. Chcesz ją umyć? Delikatnie przetrzyj wilgotną szmatką i na tym koniec. Jest tam ochrona, ale nie chroni ona przed bezpośrednim kontaktem z deszczem ani silnym strumieniem wody. Porada numer 2. Nie należy ładować hulajnogi elektrycznej nieoryginalnymi ładowarkami. Ładujemy tylko oryginalnymi ładowarkami. Starajmy się także nie rozładowywać baterii poniżej 20%. Gdy poziom spadnie do 20%, podłączamy do ładowania, ładujemy i odłączamy z gniazdka. W ten sposób będzie służył Wam dłużej. Porada numer 3. Nie przechowuj hulajnogi elektrycznej w wilgotnym miejscu ani w temperaturze poniżej 10 stopni mrozu. Najlepiej w ciepłym pomieszczeniu, wtedy również zachowa swoje właściwości. I jeszcze jedna rada. Nie zostawiajcie hulajnogi elektrycznej na bardzo długo bez jazdy. To znaczy, jeśli stoi, raz w tygodniu wyciągnijcie ją, przejedźcie się kilka metrów, odstawcie z powrotem, żeby raz w tygodniu była trochę pod obciążeniem. Zachowajcie te rady, a wtedy wasza hulajnoga elektryczna będzie wam służyć bardzo długo.